Ten zużyty łańcuch zepsuł też kasetę, zepsuł zębatkę z przodu, więc jest cały napęd do wymiany. Którzy nie dbają o rower, to kupują nowy rower i jeżdżą, aż już się, aż już właśnie przeszkadza w jeżdżeniu i się nie da jechać. I na pewno po nowym roku ceny wzrosną. Takie pytanie z zaskoczenia i nie wiem, jak odpowiedzieć. Teraz jest dobry moment, żeby ode mnie kupić rowery. Młodzież niestety ma takie zapędy, bo aluminium właśnie nie lubi takich, takiego środowiska i potrzebujemy rower na już, bo nagle sobie przypomnieliśmy, że mamy wyjazd do Calpe na Majorkę.
Co psuje się jesienią najczęściej?
Z sytuacji takich deszczowych, bardziej jest wilgotno, jeżdżenia po mokrym, więc i ten napęd się bardziej brudzi, więcej brudu tego się przyczepia do łańcucha, więc jest większe tarcie, no bo to wiadomo, piach, woda i tak dalej i, no i na pewno napęd dostaje bardziej po, po tyłku, że tak nieładnie powiem. No i wszystkie części w rowerze tak samo, jakieś linki pancerze, no to też bardziej te linki mogą zaśniedzieć i, i będą szybciej do wymiany niż w takim okresie ciepłym, suchym. Już przyjdzie zima, no to dochodzi jeszcze sól z drogi, także no to to już jest całkiem dla roweru nieciekawe i, i no wtedy też dostaje to wszystko bardziej w kość, także no, no jest to cięższy okres dla roweru na pewno niż, niż wiosna, lato.
A co się dzieje, gdy ktoś w ogóle nie dba o rower?
No to może się okazać, że, że potem jest wszystko do wymiany. Najczęściej się zdarza to właśnie w tej kolejnej grupie zwykłych zjadaczy chleba, którzy nie dbają o rower, to kupują nowy rower i jeżdżą, aż już się, aż już właśnie przeszkadza w jeżdżeniu i się nie da jechać. I przychodzą, no i no bo coś tu nie działa, no i chciałbym zrobić serwis, no to już może panowie przejrzyjcie go tak całego, nie? No i my już przy przyjmowaniu stwierdzamy, że tak, łańcuch jest zużyty, jest przegapiona jego wymiana, więc było jeżdżone na zużytym łańcuchu, więc ten zużyty łańcuch zepsuł też kasetę, zepsuł zębatkę z przodu, więc jest cały napęd do wymiany i linki pancerze, i klocki, i to, tamto, i nagle się robi duży rachunek i ktoś mówi, kurde, już wszystko do wymiany, to raptem ma trzy lata rower. Ja mówię, no, no trzy lata, ale to w trzy lata można zrobić tysiąc kilometrów, a można zrobić dziesięć tysięcy, tak? No i jak się nie robi serwisu i się dużo jeździ, no to potem tak to wygląda. Także no nie ma tu reguły, jest dużo ciekawych przypadków, także, także nie, nie nudzimy się.
Kiedy najlepiej oddać rower do serwisu, żeby uniknąć kolejek?
Potrzebujemy rower na już, bo nagle sobie przypomnieliśmy, że mamy wyjazd do Calpe na Majorkę czy na inny obóz jakiś i już tutaj chcę rower mieć na, za trzy dni, a my już mamy na przykład kolejkę, u nas kolejka się zaczyna już robić w styczniu, no i mamy na przykład kolejkę półtorej tygodnia czy dwa tygodnie, rower jest potrzebny za trzy dni, no i się zaczyna. Czyli ci wszyscy, których zawsze proszę i tutaj korzystając z okazji też proszę, przynieście na rower na zimę, żeby go mieć już gotowego na, na sezon, na wiosnę i, i żebyśmy nie musieli potem przechodzić takich sytuacji, że nagle pierwsze słońce i jest poruszenie, kolejka na dwa tygodnie do przodu i każdy chce na już, bo właśnie nie oddał tego roweru na spokojnie, na zimę. A tak, tak właśnie można zrobić. I, i, no i też dlaczego? Na pewno po nowym roku ceny wzrosną, bo wszystko rośnie, płaca minimalna rośnie, Z U S rośnie, więc wszyscy będą podnosić ceny, również nam. Tak, lokal drożeje i tak dalej, więc na pewno też, też będzie coroczna podwyżka cen. No i zawsze też jest okazja na koniec sezonu, żeby to zrobić taniej. Także ja mocno namawiam, zapraszam.
Czy klienci jeżdżą cały rok, czy tylko w sezonie, kiedy słońce świeci?
No, klientów mamy i takich, i takich, no bo te, tacy zwykli użytkownicy roweru, y, którzy jeżdżą właśnie głównie w dobrej pogodzie, gdy jest ciepło, no to, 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 to oni nie jeżdżą na rowerze w zimie, ale potem mamy takich y, zapaleńców, którzy jeżdżą cały rok, no i, i jak to nie jest to jakaś tam wielka grupa, mówię o takich użytkownikach zwykłych, takich czy to turystyka, czy dojazd do pracy, czy po prostu jako środek komunikacji. No i później mamy grupę zawodników, tak, czy to, czy to amatorskich, czy no, tam zawodników takich stricte zawodowych, to, to, to niewiele jest w Polsce w ogóle, więc, więc tutaj też ich nie mamy, no ale takich, y, y, którzy trenują, uprawiają czy kolarstwo, czy, czy triatlon i trenują na dworze cały rok, y, więc, więc taka grupa też jest i wtedy mają rower, tak zwaną zimówkę. Zazwyczaj jest to jakiś czy, czy przełajówka, czy gravel, czy, czy rower górski. Często jest on taki, jak to się mówi, do katowania, jakiś taki nie, nie taki na pewno jak sezonowy za, za kilkadziesiąt tysięcy full carbon i D I dwa i tak dalej, tylko jakiś taki do, do tłuczenia. No może na moim przykładzie to jest przełajówka, na której kiedyś startowałem w przełaju, jeszcze na, na hamulcach takich obręczowych. Co prawda karbonowa, ale to, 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 to gdzieś tam ma dwadzieścia lat, więc, więc ten karbon to też już tam trochę inny niż, niż teraz. Już wypracowany, swo-, swoje przejeździł. No i tam są założone błotniki, oponki przełajowe i no i jak pada deszcz, czy, no jak pada deszcz, to może nie, jak się z góry leje, to, to, to nie jeżdżę, ale jak jest mokro, no to błotniki są i można ten trening zrobić, także taka zimówka to jak najbardziej.
A co gdy podczas jazdy pęknie nam karbon? To już koniec roweru?
Ramy karbonowe się naprawia, naprawia się w takiej samej technologii, w jakiej został, że tak powiem, stworzony, więc Często mamy na przykład na serwisie rower i okazuje się podczas przeglądu, że rama jest pęknięta. Współpracujemy z pewną firmą, która naprawia ramy karbonowe i wtedy wysyłamy zdjęcie, pytamy, czy naprawią, ile taka naprawa kosztuje. Przekazujemy klientowi, że tyle i tyle i czy się decyduje. Decyduje się, to my rower rozbieramy, wysyłamy, naprawiają, przysyłają, składamy i wszyscy są zadowoleni. Więc jak najbardziej taki rower jest do naprawy, tylko bardziej chodzi mi o to, że mogą być takie sytuacje, że jest to zatajone, tak? Że ktoś kupuje rower z przekonaniem, że tak jak w motoryzacji, że jest samochód bezwypadkowy, no i tak samo z rowerem, że tutaj nic nie było robione, nic nie było naprawiane, a okazuje się, znaczy okazuje się, no może się nie okazać, no bo możemy się nie dowiedzieć nigdy, trzeba by było ramę wysyłać właśnie do, do badania ultrasonografem, czy coś tam było robione. No ale takie, takie właśnie sytuacje mogą się zdarzyć i, i to nie chodzi o to, że, że taki rower trzeba od razu skreślić, no tylko no, powinien być chyba trochę tańszy, bardziej w okazyjnej cenie, jeśli był naprawiany, tak?
A jeśli ktoś kupuje rower z drugiej ręki, na co powinien uważać? Co jest najważniejsze przy oglądaniu sprzętu?
No musiałbym się teraz nad tym zastanowić, ale tak spontanicznie jakbym miał odpowiedzieć, to, no to tak naprawdę sercem roweru jest rama i koła. No i jeśli nie są zniszczone obręcze i, i nie jest gdzieś tam rama popękana, yy, czy, czy, czy w jakiś tam inny sposób uszkodzona, no to reszta części no to jest raczej eksploatacyjna, tak? To czy to będzie zajechany łańcuch, yy, kaseta, yy, jakieś tam zębatki z przodu, klocki hamulcowe, linki pancerze, no to to wszystko można wymienić. No i wystarczy to ocenić przy zakupie i uwzględnić, że trzeba będzie to zrobić. No i wtedy można, można kupować, bo to, to z samochodem no to można zataić więcej rzeczy i gdzieś tam silnik może się okazać później do remontu i nie jest to mm, tania impreza. No ale a w rowerze no to tak czy siak trzeba będzie te eksploatacyjne rzeczy prędzej czy później wymienić i jeśli jest w dobrej cenie, no to, to można taki rower nabyć i, i przeserwisować go u nas i, tak. i będzie jak nowy.
Czy trening na trenażerze, szczególnie kiedy rower oblewa pot, może szkodzić ramie?
Tutaj też zależy jaki rower, tak? Czy właśnie czy aluminiowy, czy karbonowy, czy może stalówka jeszcze, bo też y, jeszcze się zdarzają stalowe ramy y, w jakichś tam customach, y, albo po prostu ktoś ma stary rower taki do trenażera. Myślę, że jeśli chodzi o ramę, to jeśli jest powłoka lakiernicza, no to raczej, raczej lakieru y, nie rusza y, pot. No chyba że mówimy właśnie o ramie aluminiowej i mamy łożyska sterów, no i te łożyska sterów są w gniazdach, które no nie są malowane, tylko jest powiedzmy gołe, niezabezpieczone aluminium i tam jest wciśnięta miska sterowa, no to teoretycznie tam się coś może wydarzyć, bo aluminium właśnie nie lubi takich, takiego środowiska i, i może się utleniać, ale no myślę, że są to takie przypadki skrajne i nie ma się co tam mocno tego obawiać. Bardziej bym też pomyślał, że niektóre ramy nie są do końca przystosowane do takiego katowania w trenażerze, jeśli chodzi o ramy karbonowe i tylny trójkąt tam może ucierpieć. Już teraz nie pamiętam, ale chyba, chyba niektórzy producenci nawet nie zalecają używania w trenażerze, ale nie chcę oszukać, coś mi tak przychodzi do...
Tak jest, tak jest.
No,
W moim rowerze niestety e, nie zaleca się, aby on był wpinany właśnie pod trenażer i potem może być właśnie problem, jeżeli chodzi o, prawda, no, e, reklamację.
no, gwarancję, no, no, także tak, takie sytuacje też są, ale jeśli chodzi o ten pot, no to mówię, jeśli mamy karbonową ramę, to ja wiem, chyba nie aż tak, to bardziej właśnie takie łożyska, te rzeczy stalowe, to to najbardziej dostaję po tyłku i, i tutaj bym się skupił na tym, nie?
To, to ważne. Okej.
Dla ciebie okres jesienno-zimowy to głównie kręcenie na trenażerze. Czy nie patrzysz na pogodę i jeździsz cały rok na dworze?
Ja nie jestem fanem trenażera. Jak już muszę, to, to jeżdżę na trenażerze, jak już naprawdę, nie wiem, się leje z góry i, i, i gdzieś dodatkowo nie ma czasu, żeby to, to okienko pogodowe złapać, no to wtedy, wtedy jakieś tam zadaniowe treningi zrobię, maks godzinę, ale dziewięćdziesiąt procent raczej jazd to jeżdżę na dworze, nawet jak jest mróz. Wystarczy, żeby się nie lało z góry, to tak jak mówiłem wcześniej, błotniki i zimówka i, i ogień. Nie?
Bardziej dbają o rowery młodzi, czy zawodnicy, którzy mają świadomość sprzętu?
Wiesz co, to też nie wiem, takie pytanie z zaskoczenia i, i no ja, a ja wręcz przeciwnie, bo nie wiem jak odpowiedzieć, ale no to może dobrze, bo fajnie wyjdzie, że na, tak na, na, na freestylu.
Takie lubię. Tak.
Co mi przychodzi pierwsze do głowy, to że nie ma reguły, bo są y, zawodnicy, którzy trenują, którzy się ścigają, którzy bardzo dbają o rower.
O!
Mm, I są zawodnicy tacy, y, których ja nazywam, że rower ma im nie przeszkadzać w jeżdżeniu.
Aha.
Czyli jak im nie przeszkadza, no to jeżdżą do zabicia tam, że tam jakiś luz jest, coś tam delikatnie trzeszczy, no ale nie przeszkadza, da się jechać, to, to się jedzie, a później szczególnie juniorzy, młodzież niestety ma takie zapędy, że potem przynosi rower, no bo coś mu tam nie działa, jakiś tam hamulec nie odbija, no i biorę rower w stojak i tak przeglądam go i mówię, młody, hamulec to to najmniejszy problem w tym rowerze, tu luzy na korbie, tu napęd wyjechany, tu łożyska huczą w kole i tak dalej, także potrafią być te rowery zajechane.
A z drugiej strony no, są zawodnicy, którzy bardzo dbają i nie wiem, no mam przykład taki ostatni świeży, że zawodnik wymienił łańcuch, bo zrobił na nim ileś tam tysięcy kilometrów, więc przyniósł na, na, na zmianę, no ale sprawdziłem przymiarem do łańcucha i mówię, słuchaj, ale on nie jest jeszcze wyciągnięty, nie? Nie jest jeszcze zużyty, spokojnie możesz na nim jeździć, tam, ale nie, no wymień, bo ja już tyle kilo, kilometrów zrobiłem, nie? No okej, no to wymieniliśmy łańcuch jeszcze dobry na, na, na nowy, bo, bo po prostu tak woli, że ileś tam robi tysięcy na łańcuchu, a to też nie ma reguły, no bo tam pięć tysięcy tylko w bardzo dobrej pogodzie i w suchym, a pięć tysięcy, gdzie nas kilka razy właśnie złapał deszcz i ten łańcuch został zasyfiony i później na przykład na wyścigu duże obciążenia plus woda z piachem i tak dalej, no to wtedy to jakby przyspiesza zużycie.
Czy jakiś rabacik dla widzów wpadnie?
Teraz jest dobry moment, żeby ode mnie kupić rowery, bo ja sprzedaję zawsze swoje rowery na, na zimę, no bo sobie na, na, na przyszły sezon sobie i tak coś poskładam, a po co ma mi wisieć kasa zamrożona na, na, na haku, więc mam i Scotta Foila na R C Pro, na...
A możesz pokazać?
Nie mam w domu.
A, okej.
W domu jest Scott Foil R C Pro, jest u mnie na, chyba na Instagramie, albo przynajmniej na Escape Wheels. To szosa, jest czasówka, Scott Plasma, to jest szóstka, czy chyba tak. Też na elektryce i tak dalej. No, dobrą cenę mam jak składam sobie, więc dobrą cenę też mam dla klienta, więc na pewno wszyscy będą zadowoleni i, i tak jak najbardziej.
Pytanie bonusowe. Co byś wolał? pięć watów na kilogram, czy darmowy pobyt w pięciogwiazdkowym sanatorium z widokiem na czysty łańcuch rowerowy?
Nie wiem, w tej chwili to chyba darmowy pobyt w sanatorium.